Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to kolejny sezon z gry Don't Starve. <clears throat> Dużo osób pisało, a może bym tak wrócił z pełną serią, a może bym tak wrócił z piątym sezonem. No i oto on, piąty sezon, tak jak zapowiedziałem, na dodatku Reign of Giants, czyli czemu ja w ogóle byłem w opcjach, czyli wracamy do tej takiej gry, która mi się jakby najbardziej podobała albo w sumie to już zacznę mówić później, to mogę sobie w sumie zdeletować, bo to było dla testu. Bierzemy sobie RoG, bierzemy sobie charakter, tak jak zapowiedziałem, gramy nadal wigfrid, po prostu mi się nią najprzyjemniej gra, a po co miałbym grać czymś, co na przykład mi się nieprzyjemnie tym gra, tak? No i cóż, chyba startujemy, myślę, tutaj może w końcu zmienię tą kamerkę, czyli na kamerkę tą. Co? Na kamerkę tą. Dobra, no i myślę, że klikamy sobie starcik. To light compatible shipwrecked. A, damy sobie jest. Już może, dobra, zobaczymy. Generowanie świata. Ogólnie tak, jest do was pewna sprawa teraz. Odnośnie gry Don't Starve. Jak wiecie, dawno nie grałem takiej pełnoprawnej gry, że tam, prawda, byłem przygotowany na kilkanaście, powiedzmy, dni przetrwania i pewnie pozapominałem dużej ilości rzeczy. Co się przydaje, co się nie przydaje, co mi grozi, jak coś na przykład zrobię, co mi, nie wiem, grozi w określonych dniach i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu chciałbym uniknąć jakichś takich przykrych niespodzianek. Mianowicie, jeżeli ktoś się zna na Don't Starve'ie, a pewnie jest dużo takich osób, to po prostu niech tam w każdym odcinku, powiedzmy, piszą mi: o, Xalion, Xalion, tutaj przyjdą ci wilki. Powiedzmy w tym 10. dniu. Albo coś tam się innego stanie. I tak dalej, i tak dalej. Także po prostu, żebym ja był przygotowany, na przykład, nie wiem, możecie mi sugerować, co trzeba zrobić fajnego, żeby na przykład coś innego fajnego uzyskać i tak dalej, i tak dalej. Kurde, mamy spring. Nie bardzo mi to pasuje, bo ja nie lubię mieć wiosny tutaj. Ale no dobra. O. Huh. Myślałem, że to będą te pierdolniki. A tu tylko kwiatki, no. Do czego mi są kwiatki? W sumie do niczego na razie niepotrzebne. Nie przydadzą mi się. Natomiast tak. Dzisiaj będę chciał sobie znaleźć w sumie miejsce, w którym już się na pewno będę chciał osiedlić. Czyli blisko bawołów, które mogę sobie pozabijać w piździec, oraz blisko tych króliczków właśnie, króliczków. Dlaczego? Ponieważ wigfrid je tylko potrawy mięsne, a więc muszę tutaj Dużo mięska mieć. Na razie zbieramy te potrzebne rzeczy takie różne, jak właśnie te trawki i tak dalej. Ten ice to tak na razie mi się nie przyda w ogóle. Ale to wiadomo, po zimie jest, nie? Mój rekord tam widzieliście był, nie wiem, 115 dni jakoś tak. Właśnie, w opisie macie jak coś listę modów, na które gram. Lista modów. No tam kilka było, na przykład ten HUD taki tutaj, znaczniki, sortowanie, trzecie sortowanie jest Ctrl R, Ctrl Z. Tak, Ctrl Z jest. Sortowanie. Weźmiemy sobie, posortujemy w ten sposób. I teraz Ctrl, może Shift Z. Muszę sobie zobaczyć w skrótach. Czekajcie. Settings. Nie, tutaj nie będzie. Muszę sobie zobaczyć, czym jest to sortowanie, bo w sumie mi się zapomniało. I to ja mówię, najlepiej gdybyście już na przykład w tym odcinku coś tam napisali, nie wiem, że potrzebuję czegoś na lato, że potrzebuję czegoś tam na jakąś tam inną porę roku. Po prostu, żebym się czuł taki przygotowany do odcinków, nie? To byłoby bardzo przydatne i bym był wdzięczny każdej osobie, która by mi pomogła. Dobrze, spróbujmy zbadać do końca ten kontynent, to wybrzeże takie tak jakby. Już mam troszeczkę tego wszystkiego. To mogę się chwilowo wybrać na taki zwiat. Tu byłoby spoko, nie? Tylko że tutaj nie ma tych... Tylko że tutaj nie ma królików, nie? I to mi przez to właśnie nie za bardzo pasuje. Tak samo, nie wiem, na przykład jakieś takie pożywne jedzenia, po prostu czysta taka pomoc, żebym czuł się tutaj bezpiecznie w tym świecie. O, tu będzie ciężko teraz, bo tu się teraz widzę robi jakieś rozwidlenie, myk, myk. To tak średnio. I tu będą króliczki, dobra, tu będą... O, to na króliczków jak zwykle. Marble już, patrzcie, tu jest. Dobrze. To ja tego raczej nie chcę mieć przy sobie. Dobra, czyli tak, króliczki by były. Zaraz tutaj znajdziemy jakieś fajne miejsce.
Bezpieczne, to musi być co najważniejsze, bezpieczne. Na razie zbijamy to. Marble to mi się przyda na przykład na te dni, w których mają przychodzić te bossy, nie? Właśnie, jak ktoś ma taką ochotę, ja bym, no naprawdę mega wdzięczny bym był, niech mi opisze wszystko, co jest związane z bossami, kiedy przychodzą i tak dalej. Bo ciężko znaleźć takie podsumowanie na YouTubie, nawet szukałem, żeby mi jakiś gościu na przykład w jakimś tutorialu opisał co i jak. No ciężko właśnie. O, wormhole. Fajnie, fajnie. Będzie tu jakaś teleportacja. O, bliżej bym chciał, żeby to było obok tych, wiecie. Tylko że to znowu nie blisko drzew, bo tu wiecie też ten end się pojawia, co nie? Gdyby tu teraz było morze, ale fajnie by było. Bo na pewno chcę przy jakiejś takiej wysepce, nie? A, Z po prostu się klika, dobra. Tu jest koniec? Co? Tak, patrzcie, ale fajnie. Dobra, to robimy tak. Rozstawiamy tutaj campfire. No i tak na razie trzeba będzie sobie zjeść takie tutaj rzeczy. To się na razie nie psuje tak bardzo. Więc spoko. Tu się opierdzieli trochę. No i można na razie pościnać co nieco. Żeby tego drewienka było więcej. Ogólnie zajebiście mi się chce grać, nie? Mam mega wenę na to właśnie, żeby pograć w Don't Starve. Dawno aż takiej weny właśnie na Don't Starve'a nie miałem. Właśnie mi tak naszło, o, może sobie pogram. No i właśnie dlatego mamy 5. sezon już gierki, którą nie ogląda zbyt duża ilość osób. Kurde, przepraszam za kamerkę, no znowu jest za ciemno. No przynajmniej was teraz nie razi, tak? Której no niestety za dużo osób nie ogląda. Ale no, że tak powiem, idzie się przyzwyczaić, patrząc na wyniki niektórych serii, tak? Dobra. Podrzucę takiego. Add fuel. Akurat może. Nie, za szybko mi to spada. Ja nie chcę tak zmarnować tego. Sobie podbiję, dobra, czyli 5 podbijałem kwiatki.
Okej, dobra, no to poczekamy. A ile to na przykład? I hunger 25, to nie, nie opłaca się jeść. Max 120, to dopiero za chwilę. No to cóż, musimy sobie teraz poczekać. I tu będzie gdzieś dobry spot do zrobienia obozu. Tutaj gdzieś coś zaraz wyhaczę. Tylko musimy zbadać teren, żeby się na przykład nie okazało, że obok jest coś takiego niebezpiecznego, nie? Nie wiem, wyjście z jaskini na przykład, nie? Bo coś tak czuję, że wyjście z jaskini jest dosyć niebezpieczne. Nie wiem, czy to prawda, ale może tak być. Mamy sobie te... No właśnie. Na przykład takie rzeczy chciałem uniknąć. Tu będą te żaby, nie? Ten marble tutaj jest. No dobra, no. Na razie olejemy to. Na razie idziemy pozbierać sobie jakieś tutaj rzeczy może jeszcze. Na razie robimy totalnie koczowniczy tryb życia. Codziennie żyjemy w innym miejscu i tak dalej. Natomiast później dopiero te bawoły to będziemy zabijać. Bawoły. Czy ikonki bawołów? Nie. Bawoły nie mają ikonek. Niedobrze. Z jednego bawoła leci chyba 6 tych. Damy radę. Dobra, na razie wystarczy. Tego krzemienia muszę troszkę sobie jeszcze naruchać. I tak, pójdźmy drogą. Drogą może gdzieś tak w tym kierunku. Ja zawsze lubiałem, to nie tędy. Idziemy na dół. Dobra, tutaj znowu mamy ten teren. Już to mi się bardzo podoba. Teraz tylko, żeby się okazało, że obok gdzieś jest ta pustynia taka fajna, nie? O, ten teren... No i chuj. Złotko tu będzie zaraz. Dobra, jest złotko. Na lato by się przydało te glacjery pozbierać, tylko że nie będę miał gdzie trzymać, nie? Ja w ogóle nie wiem, jak je... Co to? Będziemy zabić? Jeszcze tego chyba tego nigdy nie zabiłem. Patrzcie, nie atakuje mnie. One są jakieś takie... O! Bierz mnie, ty skurwysynu? Dobrze.
Twój problem, batonie, że mnie zaatakowałeś. <coughs> Nawet to nieźle wam powiem bije. Nuggety już mamy. Także złotko już jest. Patrzcie w ogóle tego złota tu jest rozsypanego, ale jaja. Wiecie dlaczego ten ice bym chciał? Bo ice by przydałby mi się na lato, nie? Żeby nie grzało mi tak w główkę. O, w papuncie. Czy to jest oznaczone gdzieś? Nie, nie jest. Bo tutaj są te linki. Te linki mogłyby mi się przydać. Jakie to w ogóle dźwięki siebie wydaje. Ty, ale to goni. Pierwszy raz w ogóle tak to chyba widziałem. Nigdy chyba jeszcze z tym nie walczyłem tak poza tym sezonem. Bawołki. I ten chujowy biom. Nie no, kuźwa. Warzywo. Te kretoszczury. Bawoły też. Na razie jest warzywnie. O, tak jest! Szanuję. Jak touchstone'ik jest, to już piękne rzeczy są. Trzeba kontrolować też czas, żeby tutaj nie wysypać się. Tu byłoby dobre. Aha, dobra, myślałem, że to się zakończy, nieważne. Czy tu będzie przejście? Będzie przejście. Na razie chodzimy jak debile. No. Troszkę już przyszedłem. Może mogłem w sumie iść w drugą stronę?
I pszczółki też warto by mieć blisko. Chociaż nie, pszczółki zawsze mogę sobie swoje posadzić, nie? Ten teren też jest dobry, bo tu będzie dużo kamienia. Czyli przy pustyni, przy kamieniołomach. Ten Louis się śpi teraz. Tak obudzić nie będziemy. Jebie cię, gościu. Ty, no patrzcie, w ogóle nie ma... Strasznie małe zróżnicowanie biomów jest. No ale no kamienia to tu jest straszliwie dużo. Masakrycznie tego jest tutaj dużo. Dobra, no. Stawiamy chyba ten. Lighta. I tyle w temacie, nie? Ugotujemy sobie to. W sumie to mogę do końca, bo to. Spoko jest. Opierdzielimy. Takie porządne żarełko. Zrobimy sobie kilofa. Można ryć w sumie, nie? To nie tylko brzmi. No właśnie. Pozbądźmy się kasztana. Z tego na przykład można zrobić lody, nie? Lody, lody dla ochłody. To w sumie to ma chyba taką właśnie właściwość, że to będzie mnie teraz nawet na wiosnę chłodzić. <clears throat> Żebym nie dostał tego poparzenia słonecznego. Dobra tam, gościu. Explosive components. Chyba się już nie opłaca. Chyba że te nitre. Nie, palić się tym nie da, no to cóż. Dobra, już nie będziemy podpalać bardziej, bo to się nie opłaca. Za chwilę i tak dzień trzeci. Co? Nie wierzę, proszę, nie, no wiosna, fuck, deszcz pada. Ale gówno.
No porozumiem, na przykład jak teraz sobie radzić w takim deszczu, nie? I tak dalej, i tak dalej. Takie fajne porady, no, by się mi przydały bardzo. Suspicious Pile. To się czymś odkrywało. To do czegoś służyło takiego fajnego. Widzicie, czy mamy cały biom do kopania? Dobrze, bo będę chciał sobie zrobić pierwszy raz w życiu takie potężne mury. Taką twierdzę czy coś, nie? No patrzcie, jakie wielkie w ogóle. Nie, żebym się cieszył, że to jest takie wielkie, ale no. Ja chciałem już się osiedlić w miarę. Jeszcze żeby tylko mi żaby teraz nie spadły, bo już to się w ogóle będzie wtedy dramat. No nie. Naprawdę zrobię pętelkę. GG. Że ta kobieta już chodzić nie może. No dobra. No to get out of here, no w takim razie. Idziemy teraz tutaj w dół. Po krawędzi zobaczymy, co tutaj będzie. No znowu skałki, naprawdę. I mućki te. O, tu są pszczółki, też dobrze wiedzieć. No i zjebany biom, no. Ej, nie no, serio, świat jest tragiczny, bez kitu. Nie ma takiego miejsca, które by mi się naprawdę podobało. Tu było jedyne takie. Dlaczego ja tu nie chciałem iść? Bo nie pamiętam w sumie, idziemy tam znowu. Coś mi tam nie pasowało, że coś blisko było. Jezu, naprawdę znowu. Ja pierdzielę więcej tego gówna. Chyba dlatego nie chciałem tutaj mieszkać. Ja pindol. No, chyba dlatego, bez kitu. Przecież można zobaczyć tutaj jeszcze. Kamieni to tam dużo jest wszędzie. <clears throat> Tylko byle te zające tu były, no.
Ale ścierwo. No już jest przemoczony, no. Pieprzone deszcze. Zostaje mi tutaj na przykład jeszcze sprawdzić. Czyli wróciliśmy się do punktu wyjścia, jej! Lubimy marnować czas. Ale że tyle tych oczów tam było, to no strasznie dużo. Dobra, i tutaj coś na pewno już musi być fajnego, no. Szanujmy się. <clears throat> Żaby, dobra, GG. O kurwa mać. A jest ścieżka, patrzcie. Chester! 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 Cześć! Co robisz? Dobra, ten sun is setting, gościu. Ja tutaj Chestera mam. Damy sobie to. Damy sobie to na razie. Nie, to w sumie nie. To. To i to. Te krety mi podjebały, wiecie co? Lód. A warzywniaki, ty. Dobra. To ten do świnek powinienem chyba dojść, nie? Tak chyba zawsze to działało. Się dochodziło do świnek. No ten jesienny biom. I ścieżka znowu. No nie znajdę fajnego miejsca bez kitu dzisiaj. Tu może być coś... Kurde. Nie podoba mi się takie zachowanie gry, kiedy ja szukam fajnego biomu, a on nie chce mi się zaoferować. No. Aha, bo to jest też było... Pff. Nie fajnie, no nie fajnie. Aha, bo tutaj teraz jakby nie moknę, tak? Czy co? Tak jakby. O, złe pszczoły. Patrzcie, w jakiej skrytce w ogóle, nie? Glomer Statue. Ten Glomer to też był jakiś zły człowiek chyba.
Będziemy tak teraz szli i szli, no zajebiście, nie? O, skunks, czy tam inny szopracz. <clears throat> Wszystko przemoknięte, zajebiście. Czy to pewnie wszystko się będzie psuło szybciej i tak dalej. Świetnie. Dobra, no rozstawiamy się tu. Kolejna koczownicza noc. Czas zacząć kolejną koczowniczą noc. No tylko powiedzcie, jak się ogrzać, bo to jest takie ciekawe, powiem wam. Bo cały czas wzrasta i to mi się bardzo nie podoba. W ogóle czemu on... Co tu się dzieje? Aha, bo jestem przemożony. O kurwa. Chyba wpadam w pierwszy kryzys, wam powiem. Nie, może trzeba przy tym stać. Patrzcie, on nadal moknie. Nie, bo przestało padać. Zajebiście. Dobra. Gitara. <coughs> Dobra, spadniemy do zera akurat przez tą noc. Spoko będzie. A te deszcze to też takie kurwa zdradliwe są. No. Ale wiecie, co wam powiem? Że w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny Don't Starve w niedzielę chyba, jeżeli dobrze pamiętam te moje wszystkie takie rozpiski. No i w niedzielę widzimy się i dalej szukamy miejsca, tak? W którym będę mógł się osiedlić. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, łapki do góry, mile widziane. I zapomniałem, że ja się zawsze przełączałem na takie oto, takie tło jest, no. Także do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.